Witamy w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze top 10 najlepszych gier z zepsutą fizyką. Przyjrzymy się różnym grom wideo, które w zabawny sposób przeczą prawom fizyki, czy to celowo, czy nie. Po obejrzeniu dajcie znać w komentarzach, jaki tytuł byście jeszcze dodali do listy. Numer 10. Skate 3. W 2014 roku stało się coś bardzo interesującego. Po 4 latach na rynku Skate 3 zdawała się wygasać z powodu braku popytu. I wtedy zaczęli w nią grać youtuberzy. W Skate 3 grały duże ksywki, filmy zgromadziły dziesiątki milionów wyświetleń, a Electronic Arts zaczęło produkować więcej kopii, by nadążyć za szalonym popytem. Ale dlaczego gra stała się nagle tak popularna? Przede wszystkim dzięki fizyce ragdoll. Gra jest pełna glitchy, a ragdollowa fizyka sprawiała, że upadki były satysfakcjonujące, przyjemne i całkiem zabawne. To gra, gdzie jeździmy na desce, ale tak naprawdę nikt nie chciał na niej jeździć. Niesamowite, co prosty silnik fizyki może zrobić dla popularności gry. Numer 9. GTA 4.
There's been a big scare and you can't go across the bridges so good. You without a visa, I would stay in Broker.
Pierwsza wyprawa Rockstara z GTA na siódmą generację niezaprzeczalnie była cudem techniki, ale reakcja fanów pozostaje przytłumiona. Klimatem gra mocno odeszła od San Andreas. To przez dramatyczną historię i podejście do rozgrywki. Kolejny punkt sporny dotyczy problematycznej i często frustrującej fizyki. Niko poruszał się, jakby ważył pół tony, przez co bieganie i strzelaniny wyglądały czasem niezdarnie. Ale największym problemem była zdecydowanie jazda. W tej kwestii fani są podzieleni. Niektórzy uwielbiają bardziej realistyczne podejście, inni nienawidzą powolnego ruchu. Pominiemy tutaj to, co dzieje się z fizyką bilarda. Numer 8. Fallout New Vegas. Wejście Obsidianu w serię Fallouta było dobre, ale grę stworzono przy użyciu silnika Havok. A to całkiem zabawny silnik, niezamierzenie oczywiście. Gra była pełna glitchy graficznych, w tym postaci wchodzących w ściany lub po prostu unoszących się w powietrzu. Nawet kiedy odłożyło się różne błędy na bok, Fizyka gry pozostawiała wiele do życzenia. Animacje twarzy były sztywne i nieangażujące się. Cecha, która jest plagą wszystkich gier Bethesdy. Walka i strzelanie były płytkie i niezręczne, a interakcja ze światem prawie nie istniała. Ta gra była przeznaczona do tworzenia modów. Numer 7. Totally Reliable Delivery Service. W 2019 roku ta mała gra opracowana przez We Are Five Games i wydana przez Tiny Build wyszła do niczego nie podejrzewającej publiczności. Cel gry jest prosty: podnieść paczkę i dostarczyć ją na miejsce. Oczywiście wcale nie jest to takie proste. Tytuł gry jest ironiczny. To wcale nie jest totalnie niezawodna usługa dostawcza. Gra jest bardziej symulacją fizyki ragdoll, a każde drobne działanie w grze wykonywane jest w bardzo dziwaczny, niedorzeczny i zabawny sposób. Podobnie jak przy Skate 3. Faktyczny cel gry, czyli dostawa paczki, nie jest tak naprawdę istotny. Po prostu eksplorujcie świat, korzystajcie z efektów ragdoll i miejcie z tego ubaw. Numer 6. Gang Beasts. Stworzony przez brytyjskie niezależne studio Boneloaf, Gang Beasts jest niezaprzeczalnie jednym z najbardziej zwariowanych beat'em-upów, jakie powstały. To prosta bijatyka multiplayer, w której gracze walczą ze sobą w różnych absurdalnych lokalizacjach, dopóki jeden nie zostanie znokautowany. Różnica między tym tytułem a powiedzmy Mortal Kombat polega na tym, że gracze kontrolują galaretowate postacie, które poruszają się w zabawny i nierealny sposób. To fantastyczna gra towarzyska, doskonale łącząca konkurencję i tradycyjną rozgrywkę walki z celowo zepsutym silnikiem fizyki. Numer 5. Tony Hawk Pro Skater 5.
Kids in the drug-free zone. For all my peoples out there on the grind, your time will come to shine, so keep a positive mind.
Tutaj widzimy zagrożenia związane z pośpiesznym ukończeniem produkcji gry. Umowa licencyjna między Tonym Hawkiem a Activision wygasała, więc Activision na szybko ogarnęło nowy tytuł i wydało go w totalnie zepsutym i żenująco niedokończonym stanie.
Gra została wręcz zbombardowana i uśpiła serię na 5 lat. Tu już nie chodzi o same błędy. Cała gra była po prostu kiepsko ogarniętym bałaganem. Silnik fizyczny jest bardzo chwiejny i słaby. Sprawia, że ruch wydaje się nieintuicyjny, a sterowanie sprawia, że nawet najprostsze triki są niewiarygodnie frustrujące. Nawet gdyby błędy zostały usunięte, gra nadal byłaby do niczego. Numer 4. Symulator kozy. Podobnie jak w Totally Reliable Delivery Service i Gang Beasts, fizyka symulatora kozy jest celowo absurdalna i ma na celu po prostu nas rozbawić. Gramy jako koza siejąca chaos na przedmieściach. Gra przypomina nieco Tony'ego Hawka. Zdobywamy punkty, wykonując śmieszne akrobacje i osiągając cele. To idzie w parze z ragdollową fizyką i, chociaż może to brzmieć zabawnie, końcowy produkt jest celowo zły. Liczne usterki zostały pozostawione tam celowo, a głównym celem było promowanie gry za pośrednictwem kompilacji i filmów na YouTube. Grę nazywano często YouTube'owym baitem i skutkowała wysypem gier o podobnym stylu. Numer 3. Superman 64. Ta gra może dumnie albo i niedumnie prezentować się obok Tony'ego Hawka piątki jako jedna z najgorszych wszechczasów. Nie oczekujemy nie wiadomo jak dobrej fizyki od Nintendo 64, ale ta w Supermanie 64 jest okropna. Nawet sterowanie Supermanem jest niemal niemożliwym zadaniem. Porusza się jak czołg i czasem ma się wrażenie, że w ogóle nas nie słucha. Nawet samouczek to ćwiczenie nudne i nieustannie frustrujące. Przycinanie towarzyszy nam przez całą grę, a do tego odrażające wykrywanie kolizji, które sprawia, że gotowy produkt wygląda jak wersja beta, czym właściwie jest. Numer 2. The Elder Scrolls V Skyrim. Podobnie jak Fallout, New Vegas lub większość gier Bethesdy, jeśli o to chodzi, Skyrim jest świetny mimo jego wadliwych, sprzecznych z fizyką części gry. Niezliczone problemy techniczne Skyrima są częścią jego uroku, o czym mogą świadczyć tysiące filmów na YouTube. Te wszystkie filmy i memy prawdopodobnie pomogły w komercyjnym sukcesie gry.
Silnik fizyki to kompletny bałagan, pełen niewyraźnych twarzy, niezręcznych ruchów i płytkiego systemu walki, który sprawi, że wszyscy zwrócą się w stronę magii lub skradania się. Jazda konno też pozostawia wiele do życzenia, ale z drugiej strony taka jest właśnie magia Skyrima. Zanim przedstawimy dzisiejszy numer 1, oto kilka wyróżnień. Turbo Dismount, naprawdę ciężki ragdoll. Seria FIFA. Seria jest pełna błędów. Surgeon Simulator. Kolejny YouTube'owy bait z ciężką fizyką. Zanim przejdziemy dalej, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. Numer 1. Big Rigs Over the Road Racing. Przez lata wiele powiedziano o Big Rigs, głównie dlatego, że to jedna z najgorszych gier, jakie kiedykolwiek wypuszczono. Technicznie rzecz biorąc, to wyścigówka, w której ścigamy się przez różne checkpointy na trasie ciężarówki. W rzeczywistości to najbardziej niezamierzenie zabawna gra wideo, jaką stworzono. Wykrywania kolizji brak, więc ciężarówka może przenikać przez każdy napotkany obiekt. Nie ma poczucia wznoszenia się ani przyczepności w terenie, dzięki czemu ciężarówka może bez przeszkód pokonywać nawet strome góry. Przy cofaniu szybkość naszej ciężarówki jest wręcz porażająca. Fizyka gry jest tak zepsuta, że tak naprawdę nie ma fizyki, o której można by tu mówić. Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was przygotowaliśmy. Po więcej zajrzyjcie na nasz kanał, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco.